Siemano, z tej strony Ghosty, witam was w pierwszym odcinku mojej nowej serii, w której będą się pojawiać filmiki śmieszne bądź też super akcje, do których będę dawał komentarz. Oto właśnie jest jedna z nich. Grałem sobie tutaj, jak widzicie, na operacji Metro, bardzo długo mapy się ładowały. Tutaj chciałem zabłysnąć, ale jakoś mnie snajper ściągnął, chociaż już mi się wydawało, że byłem za ścianą. Zapamiętałem sobie nick tego oto snajpera, jaki on ładny. I co? I postanowiłem, że się zemszczę. Odrodziłem się na gościu z mojej drużyny, który już podsadziłem koma i zamiast lecieć na drugiego, nie patrząc na inne sprawy, czy ktoś za mną leci, czy coś, popędziłem ile sił w nogach do tego oto snajpera. I oto jest, jaki piękny uśmiech, proszę, snajperski w wałku jeden. No i powracamy. Jest to tym razem las na granicy kaspijskiej. Poszukiwałem tutaj jakiegoś klienta do zaciukania, ale bardzo nieuchwytny ten klient. Stare chińskie przysłowie powiada, że jeśli gdzieś biegniesz, to na pewno gdzieś dobiegniesz. To więc myśl tego przysłowia pobiegłem. I oczywiście złapałem klienta, <laughs> goń się kleszczu. I tak kolejny dogtag do mojej kolekcji dołączony. I to co, ja się z wami żegnam. Jeśli się podobała ta nowa seria, to zapraszam do oceniania i komentowania. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!